Tururu. Tururu. Zapraszam Was dzisiaj na nową grę Rush Santa Rush. Coś takiego sobie znalazłam, słuchajcie. Oczywiście poproszę o kciukaski w górę, jeżeli moja stylowa jest dobra. Choć ona się będzie powtarzać w filmach, bo nie wiadomo, nie mam nie wiadomo ile tych czapek i tych swetrów. Ale słuchajcie, chciałam Wam powiedzieć, że oczywiście możecie w komentarzu zostawić propozycję swoich świątecznych gier, w jakie mam zagrać. No i zobaczmy sobie, jak tutaj grać, o co chodzi w tej grze. Jestem ciekawa. Steruj za pomocą strzałek, spacja, zbieraj monety, prezenty i dodatkowe. Okej, jakieś tam dodatki. Pierdu, pierdu. Tutaj zaczynamy. Dobrze, start. Dobra, mamy strzałeczki. Steruj za pomocą strzałek. Jesteśmy tu. Fajna nutka. Tu, tu. Co ty tak szybko jedziesz, koleś? Przebiegnij nad monetami, aby je zebrać, okej. O, ale refleks. Refleks jak u dziadka. Oj, trzeba uważać. Uważaj na ruch uliczny, widzicie? Trzeba. Elo. Patrzcie, my jesteśmy tacy szybcy, że samochód, y, prezent można rzucić. Aha, do jadącego samochodu. To po co ja go wyrzuciłam, mój prezent? Um, aj. Jest. <gasps> Oj, nie zabrałam prezentu niestety. Klient, okej. I klientowi trzeba dać prezencik. Siema. Jest. Kurde, nie mogę tych prezentów zabrać, bo ja się troszkę boję, że sam pod samochód wpadniemy. Siema. Dobra, prezencik mamy jakiś, następny. Tyk, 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 tyk. Tu zwalnia jakoś, jak klient jest, to oni zwalniają, no. Siema, bierz. Siema, bierz. Siema, kliencik. O, mam jeden jeszcze prezent, super! Babeczka chciała od nas prezent. Jestem takim Mikołajem na skuterku, słuchajcie. Mogłam założyć czapkę Mikołaja, ale mam dzisiaj elfa, więc w sumie to będzie taki pomocnik Mikołaja. Może byk. Może byk. Wiem, że mnie poprawiacie, ale ja tak mówię. Wiem, że mówi się może być. <laughs> Przesyłka dostarczona. I co dalej? Kolejny levelik. Patrzcie. Czyli łączny wynik całkiem spoko, myślę, tak? Dobrze nam poszło. Yy, tu byliśmy? To teraz tu chyba, tak? Start. Okej, mapa poziomu. Elo. Jadymy. O, patrzcie, on tu chce prezent. Masz. Yeah! Chciałam rękę podnieść do góry, ale ja tu muszę sterować. Do babki damy. Ale mam minę w ogóle. Minę, mina jak u pingwina. A nie mam dzisiaj pingwina na sweterku. Myślałam. Elo? Bierz. Uuu, ominęłam monetki. Bierz.
O! Walło mnie. Dobra, jakiś prezent dodatkowy mamy. Damy tu jemu. A jak? Niech ma. Siema. O kurde, musiałam być za nim. No bierz. Widzicie, musiałam być za nim, a nie obok. Jakoś tak, nie wiem, dziwna sprawa. Musiałam, że mu dostarczy jednak ten prezent. I czasem za blisko podbiegam do tych samochodów i to też taki błąd jest, myślę. Ale ogółem fajna gierka, sympatyczna. Przesyłka dostarczona. Pokazuję tak. Wiktoria, zwycięstwo. Ty, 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 ty. Spacja, żeby kontynuować, jest spacja. Tu jeszcze nie byliśmy, tak? Chyba tak, start. Elo mordy! Siema, Mikołaj jedzie. O kurde. Uuu! Wal mnie tutaj. O, jeszcze klient tu stoi po drodze. Już tak szybko to jedzie, że już po prostu mam oczy takie trochę kiepawe. No kurde, bierz ten prezent! A taka baba jedzie. Klient. Aj! Można trochę zwolnić w sumie. Do tyłu w sensie można trochę pojechać. Babeczka, siema, masz prezent. Oj, wywaliłam jeden tak. Tam jakiś klient stał jeszcze po drodze, ja tego nie zauważyłam. Moim zdaniem to jest zupełnie za szybko to wszystko jedzie. Siema. Jakąś gumę chyba złapałam. Siema, nie dam ci tamtemu prezentu, bo jak ja mam dać wszystkim? Tutaj nie da rady często tak po prostu przejechać, myślę. Prezencik. A, nie złapałam monet, ale prezent dodany. Siema. Kliencik. Uuu, chociaż temu dałam. Temu samochodu chociaż dałam, słuchajcie. Ale ja jestem tutaj kierowca, kurde. Sędzia Kalosz. Nie wiem, dlaczego mi tutaj to pasowało, żeby to powiedzieć. Masz ten prezent, chłopie! A to może baba była. Prezencik? Aj, tamten chciał prezent, ale mu nie dałam. Żebym wpadła pod samochód, no. Ale trzeba ratować życie świętego Mikołaja, bo jednak to się liczy. Liczy się szacunek ulicy, co nie? Musi. Ja już naprawdę tu kiepsko co widzę. Przesyłka nie została dostarczona. Czy jeszcze raz musimy grać? Dobra, powtórzymy ten level bez problemu. Nie ma problemu, bo chcemy dalej dojść, prawda? Bo tutaj trochę było kiepsko, no muszę tu przyznać. Jeszcze raz. E, czyli tutaj musimy. Dobra. Okej. Powolutku, powolutku. Właśnie, że tak się nie da zwolnić, jak bym chciała się dowiedzieć dlaczego. O, guma.
Siema. Uj, nie dałam mu. Kurde, czemu ja tak wjeżdżam jak jakiś dzik? No i tamtą babę ominęłam. No ja nie wierzę, no to chyba kiepsko będzie. Siema. Klient jedzie. Tej babie dam jeszcze. Masz. Uuu. Ominęłam ten prezent. Babka! Nie złapała, no. Ale teraz złapię. Dobra, mam prezent. Siema, bierz. Prezencik. O kurde, czemu ja go wywaliłam? Ach! Guma. Wow! Klient. Dobra, ale dostał. Wpadłam w gumę, ale dostał. Mimo wszystko. Uuu. Dobra, poleciało. Poleciało kakao. Dobra, poszło. Jeszcze chyba za dwóm osobom trzeba by dać, tak myślę. Bierz. Jesteśmy tak nawet na dobrej drodze, myślę. Dobra. Klient tutaj. Oj, prezent też ominam. Chyba poszliśmy. Aha, mieliśmy piętnaście. Przesyłka została dostarczona. Widzicie, także udało mi się. Oj, czemu wywaliłam jeden? Dobra, udało się. Tyn, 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 tyn. Dobrze, następny, następny level, prosimy. Czyli tutaj mamy odblokowane. Tu będzie pewnie trudno, tak mi się wydaje. No ale co? Damy radę, prawda? trzydzieści prezentów trzeba doręczyć. Siema. Uuu. Nie będę rzucać na marne. Jak wiem, że nie dam rady, to wiecie. Kurde! Trzy nie mogę zwolnić, to mnie wnerwia, no. Ale nie rzucam ich na marne, teraz już się pilnuję. Kurde, w gumę wlazłem. Kurde, no. Szok. Dobra, macie. Ajajaj. Bierz, o nie. Siema, tobie też dam. Udało mi się cztery prezenty jak na razie dostarczyć. I mamy trochę ich za mało, więc musimy jakieś prezenty zbierać. Okej, dostali. Ty, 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 ty. Guma to nic. My i tak jesteśmy propsowani tutaj przez wszystkich. Wszyscy nas lubią i kochają. Kurde, nikt nie dostał prezentu. Dobra, tobie dam. Oj, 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 chciałam się tu cofnąć z deka. Klient, siema. Tym, tyryrym. Okej, okej, do tego. Oj, wyleciał mi ten prezent. W powietrze. Dobra, poleciał do ciebie. Ty chciałeś, ale ja już ci nie dam. No nie da rady, nie da rady.
Trzeba tu być bardzo uważnym, no. No, ale chciałam ci dać. Jestem takim dobrym Mikołajem, że naprawdę bym chciała wszystkim rozdawać, no ale jak wiecie, no nie, kurde, nie zawsze się tak da po prostu, no i tyle, no co więcej mówić, no. Jakiś prezent bym <gasps> chciała i właśnie go ominęłam niestety. Kurde, guma. Cztery prezenty mi jeszcze zostały. Dobra, mam jeszcze kolejny. Piu! Uj, oj, oj. Dobra, tutaj. Do ciebie damy. Do ciebie damy. Do ciebie też. Kurde, ominęłam prezent. Do ciebie też dam, nie bój się. Aj, nie wiem, czy do niego dotarło. Kurde, rzucam tymi prezentami na prawo i lewo. Prezenty to nie jest byle jaka sprawa. A ja już ich nie mam właśnie. To czym mam rzucać? Kurde, szukam prezentów tutaj. Nie mam czym rzucać. Gdzie ja jestem, kurczę? Nie została dostarczona. Dobra, słuchajcie, wiecie co, już nie będę poprawiała tego levelu kolejnego. W każdym razie zostawiam wam link do gierki na dole, możecie sobie pograć. Dla mnie fajna gra, bardzo spoko, taka zręcznościowa, podobała mi się, łapka w górę bym jej dała. Daliście były, dalibyście tej grze łapkę w górę, bo myślę, że fajna, taka bardziej kreatywna niż jakieś takie, wiecie, często jest dużo na ten sam e, wzór. Dobra, w każdym razie dziękuję za oglądanie, jeśli się podobało, kciuki w górę, w komentarzu propozycje innych gier świątecznych, no i do zobaczenia w następnych moich filmach. Dziękuję za oglądanie, buziaki. Pa, pa!